Cześć wszystkim, Damian z tej strony, z kanału Damian na Przegubie. Dzisiaj tak w skrócie Wam pokażę, jak się obsługuje sterownik R&G SRGP, znaczy 5000P. O. Czyli co, zaczynamy. Tutaj go odpalamy. Się ładuje. No jest, tu wprowadzamy numer kierowcy. No tego akurat to Wam pokazać nie mogę. Już wprowadzimy numer, wciskamy Enter. I jeszcze raz Enter. I teraz nam wyskakuje takie coś. Numer linii, czyli tu wpisujemy. Ja dzisiaj mam 835. Zatwierdzamy Enter. Kod brygady, no to ja mam dzisiaj, już patrzymy, trzeci. Enter i Enter. I tu sobie wybieramy strzałkami czas odjazdu. Ja mam o 12:02 odjazd. I to jest Enter. I to jest wszystko. Że nie jest to jakieś trudne do ogarnięcia. No bo tam każdy sterownik jest inny. Ale mówię, no dzisiaj żeśmy się skupili na tym SRG 5000P. Jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu. A jutro wrzucimy obsługę śkupa może. No bo teraz go odpalę. Ile mamy? 22 minuty. A to w sumie teraz go odpolimy. Tylko się musi pomylić trochę.
On się teraz, sorki za palucha, się tu teraz, o, jest logowanie, no to naciskamy, kurde, tu słońce świeci trochę. Tu mamy logowanie, naciskamy to i wprowadzamy numer użytkownika i hasło. To ja się tu już... No i tu Wam wyskakuje takie coś, wprowadź kod brygady, czyli ja mam A835.3. I tu naciskamy. Kurde, tego nie widać teraz, bo słońce świeci. Taki przycisk dalej, jego naciskamy. No i tu wybieramy sobie kurs. No ja lecę tym 12.2, tak jak Wam wcześniej mówiłem. No i się ładuje. Jak już skończymy kurs, no to wciskamy koniec kursu, zamknąć kurs, tak? Mówię, no teraz to raczej za dużo nie będziecie widzieć. No i no teraz będzie mielił trochę. Przekazywanie danych z kasowników, bla bla bla, takie pierdoły. No i tu naciskamy OK i rozpocznij kurs. No i to jest wszystko, nie? Na koniec zmiany, no to koniec kursu, koniec zmiany, logowanie i to jest wszystko, tak? Także mówię, to też nie jest jakieś tam skomplikowane. Także co, trzymajcie się i do zobaczenia na szlaku. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.